Siema, tu Dogi, witam w nowym odcinku z mojego serwera, czyli KeyHC.pl. No i na samym starcie fajnie, jakbyście zostawili łapkę w górę. Ogólnie myślę, że tak, jeżeli wbijecie 300 lajków, to mogę wam rozdać mój zapas kluczy, które zbierałem tak naprawdę od samego początku edycji, bo w ogóle na tej edycji kompletnie nie otwierałem magicznych kluczy. No i nazbierałem sobie już na ten moment ponad 300 magicznych kluczyków, więc jeżeli chcielibyście zgarnąć po prostu kordy skrzynki, zrobię sobie po prostu gdzieś na losowym jakąś skrzyneczkę, gdzie schowam po prostu te magiczne klucze i po prostu podam wam kordy w przypiętym komentarzu, jeżeli wbijecie 300 lajków w 24 godziny, więc no mam nadzieję, że wbijecie, no znaczy, no moim zdaniem nie macie psychy, ale no nie wiem, możecie pokazać, że jednak macie psychę i zostawicie tą łapkę w górę i zgarniecie te magiczne klucze, naprawdę jest ich sporo, więc myślę, że fajnie by było coś takiego sobie przygarnąć. No i też fajnie, jakbyście zostawili suba z dzwonkiem osoby, które nie subskrybują, bo dużo ludzi patrzyłem ostatnio, które oglądają moje filmy, mnie właśnie nie subskrybują, a wtedy wiecie, nie przychodzą dzwonki i generalnie no jest lipa. No i tak naprawdę to tyle, fajnie jakbyście wbijali również na mojego Discorda, macie do niego link w opisie, bo tam jest dużo fajnych konkursów na rangi i tego typu rzeczy. No i zapraszam was do odcinka, bo oszust był naprawdę fajny, no naprawdę, naprawdę fajnie to wszystko wyszło, więc tak naprawdę to tyle. Ja wam już nie spoileruję i zapraszam do odcinka. Siema!
O, dobra.
Dobra, to wy jesteście tą gildią Vape, ta?
Nie dupa, bo nagrałeś oszusta wcześniej.
Co?
Co? Nic, nic, nic. Dobra, chcesz...
Co ty gadasz? Jakiego? A, wy chcecie mi oszusta nagrać i o tym już gadacie?
Nie, nie, ja mówię, że mnie dupa boli po tym, jak oszusta nagrałeś kiedyś na mnie.
Komu nagrałem oszusta?
Na mnie. Miałem nick podłoga 215, podłoga
Ja tobie... A, no tak, bo ja kiedyś byłem takim debilem, że ja oszusty nagrywałem. Ale teraz to ja już szukam...
A, mister, pamiętasz? Nick Mister Ciastek, 12-letni Maciek?
No coś kojarzę. Ale to sorry, mordo, bo ja kiedyś robiłem oszusty, ale teraz już nie robię oszustów ogólnie.
Czaję. Teraz jakbyś zrobił to.
W sensie robię raz na jakiś czas, ale do was serio chcę do ekipy, bo nie wiem, możecie sobie nawet sprawdzić, że jakaś Karolcia ma lidera, bo nie wiem, skąd ona to ma.
Test na IQ robisz?
Co?
Dobra.
Co ty gadasz?
Ryszard ma okres.
Test na IQ? Gildii Vans?
Co?
No, możemy zrobić test na IQ, jak chcecie.
Nie no, nie.
Nie? A co, boisz się, że was zmiażdżę wszystkich?
Dobra. Ta, boję się, bo przecież
No właśnie, dobra. To generalnie tak. Dawajcie mi pytania rekrutacyjne, ja na to odpowiadam tak o. Tak jak na lekcji religii na pytania katechetki.
Dobra.
Dawajcie to.
Dobra. Jesteś debilem?
Tak.
Dobra, 2 razy 2 plus 2.
Oczywiście, że 8.
Oczywiście, że, czyli musiałeś się zastanowić, co nie? Od ilu subów jest ranga mega yty?
Od 20.
7, 1, 3, no kurde, no.
750, pomyliłeś się.
Dobra, pomyliło mi się, bo się zestresowałem.
Dobra.
No, kolejne pytania.
Nie no, nie ma kolejnych pytań, nie chce mi się.
No nie, no weź zadaj, bo ja lubię. A jakieś może z Biblii zadaj, bo ja umiem ogólnie,
Dobra, umiem pająki.
Coś mi tu śmierdzi, to nie ja tym razem.
ogarniam.
Dobra. Kto założył Gildię Świat?
Gildia Świat.
<laughs> Już klik.
Czekajcie, bo Menel mi do domu wszedł. Nie wiem, czy go słyszycie.
No.
Dobra, nieważne. Gildię Świat założył Światowid.
No to
Ten, co założył firmę Światowid, to on. Ja go znam. Tak?
Bóg jest zła odpowiedź. Ten.
Jak to Bóg założył? W sensie to drzewo, Bóg?
No Bóg, świat. No nie, świat.
A, czyli to drzewo.
Założył Bóg. Nie, lol.
No,
Dobra, nieważne.
Bóg to jest drzewo. By u otwarte K. To jest drzewo.
<laughs> Dobra, nieważne. Dołączasz do gildii?
Ja nie wiem, no ty mnie trolujesz, ty mi pewnie... Nie, no ty chcesz mi oszusta zrobić, no nie wiem.
Nie. Chcesz przyjść na nasze kordy.
Ja chcę sobie znaleźć gildię, fajną ekipę, a wy mi o jakichś bukach gadacie, przecież ja nawet drwalem nie jestem.
Patrz, patrz, czas. Ukośnik walka. Ukośnik walka. Kazałeś mi pytania zadawać, to ci zadałem.
No dobra, no ale czemu takie jakieś dziwne? I mnie wprowadzasz w błąd, że jakieś drzewo założyło gildię.
No bo to jest najciąg.
Ja nie wiem, o co ci chodzi. Dobra, a PvP to jakie trzeba mieć minimum?
To nie wiem, ty masz w ogóle ile lat? 7,5 mówiłeś wtedy chyba, co nie?
No ale nie, bo już teraz jestem starszy.
Coś takiego. A to ile masz teraz?
19.
Dobra, no to git.
Dobra.
<laughs> Dobra, no to jakie masz PvP? Nie no, ty masz...
No jeśli chodzi o PvP, to zależy, z kim się klepie. Jak się bije z typem...
No ze mną nie zabiłeś na farcie, no to dobra.
A, to jak z tobą, to na pewno powyżej 1 na 10.
Dobra.
No to nie wiem, no tak... Nie wiem, 19 24.
Dobra, wymagane 3 jest. Dobra, nie mam pytań.
No.
Ogólnie robisz z nami samolot, bo my wcześniej zrobiliśmy samolot z pistonów i tego, ale nas wyjechało z niego i nie mieliśmy spadochronu.
Co? <laughs> Co? Ej, weź mnie do gildii dodaj. Ja chcę to zobaczyć. Jaki wy macie tag?
Vans.
Jak?
Vans przez V.
Mamy normalne lotnisko.
Jak te...
A dobra, to mój kolega kiedyś, wiesz, jak on miał koszulkę? On nie miał Vans, tylko on miał pierwiastek z Ans. Czaisz to? Ja się z niego śmiałem. Co za debil. Dobra, tepam się na bazę.
Dobra, generalnie musisz nam ogarnąć, no ta.
Ej, ale weźcie mi permisję w ogóle
No teraz.
Dobra, robimy pułapkę, takiego bigo, bigo.
dajcie. Ja dupia, co to jest za kuboid zarąbisty?
Żartuję. Żartuję, dobra.
Ej, kto go budował?
Gildia cała. Dobra, ale mniejsza o to.
Aha. No ale czekaj, czekaj, ja chcę się rozejrzeć, zobaczyć, czy wy tutaj, co wy tutaj macie.
Musisz...
Tutaj macie serce dla mnie.
Popatrz fosy.
To jest Co zrobić?
Fosy sobie popatrz. Fosy zobacz.
Dobra, co macie w fosach? Jakieś drewno na ścianach, fajne, fajnie to wygląda. Dobra, wbijam się na górę drzewkarki ogólnie, czekaj.
No. I generalnie musisz nam ogarnąć z Game Moda, bo mi się nie chce robić, ale da się zrobić. Pistona lepkiego i zwykłego, bo tu robiliśmy samolot, co nie? Ale go wyjebało tam daleko i my spadliśmy i gramy.
Ej nie, no kłamczycie mi.
Co?
Kłamczycie mi.
Nie, nie, nie. Dobra, chodź, tu będziemy robić.
Nie da się czegoś takiego zrobić bez GMA.
Drogi.
Da się. Chcesz zobaczyć, udowodnić ci?
No to weź mi zrób, to weź mi zrób.
Dobra.
No, pokaż, cwaniaku.
To widzisz na tą wysokość.
A ja mam jeszcze do was w ogóle takie pytanie, bo dzisiaj chciało mi się jeść, nie?
No.
No.
No i zamówiłem sobie, no, 3 powiększone zestawy wieśmaka z McDonalda i pytanie, czy jestem według was gruby?
Nie.
Nie.
A wy jesteście grubi?
Nie.
A ile ważycie?
Ja 41.
A ile masz? Metr ile? Jaką masz wysokość?
Metrów do metra nie ten nie dosiąga. Zależy czego. Ale no.
<laughs> Czekaj, ty nawet metra nie masz jeszcze?
Gościu, kurwa, ty jakieś sterydy na... Nie powiem co stosujesz. Ej, chodź do mnie.
No to czekaj, ile ty masz wzrostu? Ile ty masz wzrostu?
Chodź, accept X nedy.
Ale czekaj, ile ty masz wzrostu, waperek?
Ja mam metry 45.
Jaki karzeł?
Dobra, napierdalamy go, a nie. A on z Gildii Dog, z twojego tego.
Kogo wybijecie? Co ty gadasz?
No Xnedi, z nim oszusta nagrywasz na nas, ta?
Co, ale przecież ja nawet gildii nie mam.
Dobra, to chodź mi pomóc w fosie, a nie.
Gdzie on? On jest w fosie?
No w fosie.
Jaki tuman! Dobra, weź go napierdzielaj, to jest frajer. On mi oszusta zrobił z tą Karolcią.
No to
Weź go bij. Bijemy frajera. Dobra, weź go wyjaśnij.
Dobra.
Wal go na krzywe jedynki. Dawaj, napierdzielasz go. On mi sojusz pokazuje, ale dobra, bij go. Ja mam bekę z frajera, co mi oszusta zrobił.
Czekaj.
Gildia Game nóżki robi, weź ich zbanuj.
Dobra, zaraz mają bana, ale czekajcie. O kurde, mu padły stopy. Dobra, weź go napierdzielaj.
Bo ja dają na mnie teraz w nóżkach.
Czyli generalnie w tej gildii nie ma nikogo grubego?
Nie, nie, nie ma.
Czy, ale... Aha, o, polizał. Czemu mi chciałeś killa zabrać?
Miał amulet? Miał amulet?
Miał amulet, ale ci nie dam, Polaku. <gasps> Miecz bogów miał nawet! Pancza 3!
Dobra, weź ty mi co, nic nie mów, biedaku, ja mam 3 sety magiczne zapasowe i jeden na sobie.
PogChamp! 3 sety magiczne, a ja mam giema, Polaku, i co?
Zobacz.
I co?
No i kurwa bana też masz zaraz, bo nagrane.
Aha. Aha, dobra, a ja ci zaufałem.
Siema.
Dobra, idę ci robić wbite.
Nie, nie no nie, doggy.
Dobra, to musisz teraz powiedzieć, nie, nie słyszałem tego.
Nie, nie słyszę.
W której jesteś?
W jakiej fosie jestem? Tej, w której nie ma debila.
Dobra.
<laughs>
Nie. Nie wkurw mnie.
Dobra.
Dobra. Poczekaj, bo muszę zrobić to.
Dobra, slash baza, repair all. Dobra, co ja miałem powiedzieć? Kto mi zrobi base tour? O, siema, Lucjan.
Co to jest?
Dobra, weźcie mi zróbcie base tour. No to base tour gildii to jest, wiesz, z englandzkiego.
Patrz. Tu mamy i tu masz,
Wycieczka po bazie. To jest...
wpadasz i masz nóżkę.
Co to są za mechanizmy?
Patrz, tu wpadniesz i masz nóżkę, weź
Fajne.
A...
tam wpadnij.
Dobra.
Dobra, nie mówcie mu, bo nas zbanuje jeszcze.
O jest.
Widziałem.
Dobra, bana macie za to.
Dobra.
Nie no dobra, ewentualnie jak mi powiecie, ile to jest pierwiastek z 1337, to wtedy was nie zbanuję. Ale macie 10
No.
Ja nie
sekund.
1, 7, 3, znaczy ten, 1, 3, 3, fajne jest.
Co? A. Aha.
Pierwiastek 1, 3, 7?
O, tu jest jakieś drewno!
1, 3, 7. A co innego?
O ja dupia, czekajcie. Ja coś odkryłem tutaj. Ej, tu coś jest. Co wy chcieliście przede mną to ukryć?
Nie, lol.
Frajerzy! Weźcie się odsuń.
Nie ma i.
Nie no, wy jesteście tak spasieni i wy mówicie, że wy 40 kilo ważycie. Jak ja nawet nie mogę nic rozkopać, bo wy tu stoicie. No i co we mnie wchodzisz? Nie.
Mnie tam nie ma, więc o mnie nie możesz tego powiedzieć.
No dobra, to ty jesteś chudy. Aha, bo wy sobie tak bojkujecie ten jajko, ta?
U niej jajko odkryte jest nasze.
Tak.
Dobra, odkrywam to.
Ty się z nimi tam pobaw, co nie? Ty się z nimi pobaw.
Odkrywam, to jest oszustwo, że wy sobie to tak zakrywacie.
No, bo ci samolotu nie zbuduję.
Dobra, ja...
Nie, jajko mamy odkryte.
Ale wy macie swój prywatny samolot w ogóle?
Halo, dog, co robisz?
No, pokazać ci.
No ale to weź mi pokaż to.
Ale to zaraz. Muszę go zbudować, okej?
Ale nie masz psychy go zbudować. A to jest takie szybkie jak ten Skoda Maltiego, czy trochę wolniejsze?
No wolniejsze, wolniejsze.
Aha, dobra. No w sumie ciężko się poruszać takimi prędkościami jak Malti, ale...
Ale 19% szans, że się zwalisz z samolotu.
No dobra, ale weź ty go najpierw zbuduj może, a nie kozaczysz.
Musisz...
Dobra, czekaj, to rozkopane.
Dobra, kozaku. Dobra, kozaku.
Ja nie wiem, co wy macie na tym kuboidzie. Naprawdę, że wy takie tutaj tumaństwo odpierdzielacie, to...
To.
Głowa mała. O, sorry, musiałem, no.
Dasz mi 4 minuty? Dasz mi 4 minuty?
Na co?
Dobra, 3. Na zbudowanie samolotu.
No dobra, no to masz 3 sekundy.
Nie, no pojebało cię, dogi. Nie ma szans.
Dobra, ale to nie, to możemy zrobić inaczej. Ty będziesz budował samolot, a ja będę siedział na dupie i się patrzył na ciebie.
No. Okej, to chodź na górę.
Stoi deal?
Dobra, deal.
Tylko czekaj chwila.
Daj klucze.
A ty jesteś tutaj, co chcesz?
Weź zdejmij okularki.
Klucze! <laughs> Dobre, dobre, dobre. Dobre, dobre.
Zdejmij okularki.
Masz zdjąć oksy?
Pokaż. No, dobra, git, fajne.
<laughs>
Dobra. Ten.
Dobra, idę za tobą. No i co ty tutaj zdzielasz?
Bloki, cyk, cyk, cyk.
I najlepszy tak, to daj klucz.
Dobra, jednak.
Czemu ty tu jakieś gluty stawiasz? O co chodzi?
Dobra, cicho. Poczekaj.
Jakie skupienie.
A zaraz na samolocie będzie.
Chwila, nie.
Ej, ale to jest... Ale nie wiem, ty leciałeś już tym samolotem, Lucek, czy jak?
Poradnik na.
On działa serio?
Tak, działa. Zawala jak natura chciała.
Aha. No to dobra, to wiecie jakiego deala zrobimy?
No.
Dobra, możemy zrobić takiego deala, że...
Zawsze. Słuchaj, taki przejażdżkę samolotem 20 kluczy.
Możemy... Dobra, chyba się posrało.
No dobra, 15.
Nie, dobra, robimy takiego deala. Ty buduj ten samolot.
5 dla każdego.
Ty buduj ten samolot, a ja sobie odpalam YouTube'a i oglądam sobie najlepszego YouTubera na świecie.
15 kluczy, po 5 dla każdego.
Czekaj.
Czyli mnie.
Nie.
Buduję samolot to 5 kluczy dla każdego
Czekaj. Ja ci puszczę
No i
za przejazd.
najlepszego YouTubera.
kurde. No to teraz
Za
O kurde, to nie to.
30.
Dobra, to czekajcie za dwu na chwilę.
przejażdżkę.
Aha!
To jest.
Słyszałem wszystko.
Ja chcę klucze tylko.
Słyszałem wszystko. Kto chce mnie zepchnąć? Włączaj PvP, włączaj PvP, włączaj PvP.
Ale. Masz.
A mnie chcecie zewnątrz.
Dobra, zrzucam tych frajerów waperek.
Nie, ale czemu mnie? Ty! Mnie zrzuciłeś downie. A ja ci samolot robię.
Kogo? Kogo?
Mnie!
A, bo ja żartowałem, waperek. Dobra, wracaj tutaj.
Nie.
Magiczne sety, Dogi.
A weź włącz jeszcze na chwilę.
Dałeś mi backupa, bo straciłem wszystko. Siódemkę, amulet, 3 magiczne sety.
A ty zginąłeś ode mnie?
Tak, miałem, bo perełek nie miałem.
Co wy na drzewie?
Ej, nie zginąłeś ode mnie, nie troluj.
Perełek, dawaj backupa.
Dobra, on oszukuje nas.
Kurde, a pokazać ci?
Gdzie wy jesteście?
No, to udowodnij. A miałeś przy sobie amulet?
Co?
Miałeś przy...
Amuletu chyba nie miałem, ale miałem siódemkę i 2 sety magiczne.
Dobra, ja tą siódemkę miałem wcześniej.
Tak, miałem 2 magiczne sety, rób mi backupa.
Nie robię ci backupa żadnego.
Dobra, wskakuj doggy na ten.
Dobra, gdzie mam mój...
Czekajcie.
Ej, i to jest normalnie działający samolot?
Na time.
Nie, no nie pierdziel.
Ale nie klik.
To nie działa.
Dobra, lecimy, ale masz perły?
Dobra, ale gdzie mam stanąć?
Masz.
Gdzie mam stanąć?
Chwila.
No, nie wiem, gdzie chcesz. I tak raczej cię
No.
I tak spadniesz.
wywali. Dobra.
No nie, no bo to się gdzieś stawało specjalnie.
Chwila.
Dobra, nie wiem, 3, 4, lecimy.
A no ta wersja jest trochę bardziej złamana.
Dobra, dawaj, startuj to! Mariusz! Co jest? Lecimy! <laughs> O kurde! <laughs> Spadłem! O fuck, man!
Tepaj, tepaj.
Ja pierdzielę. Czekaj.
Czekaj tam do kogoś.
Game modem tepnij do mnie, bo nie dam rady cię zaakceptować.
Dobra, czekaj, waperek. Tepam się do... Nie, no gildia lotników, nie? Nie no, ale że wy umiecie... Że wy umiecie tak dobrze latać?
Normalnie.
Nie no, wy to dobrzy jesteście w tą gierkę.
Bo spadłem.
A ten spadł, ale już. O fuck, ja też. O kurde.
Bogu. Ja sobie zostałem.
Ej, nie, dobra. Dobra, dobra, chodźcie za mną.
Dobra, to ja lecę w kosmos.
Chodźcie za mną. Ja wam coś dam w nagrodę za to, że tacy dobrzy w tą grę jesteście.
Na bazę?
Kurde.
No, no, chodźcie na bazę.
Ej, Waperek do mnie, ej, Waperek, tepaj do mnie potem, ja ten, lecę. Ej, znalazłem nasz stary samolot!
Chodźcie na bazę, chodźcie na bazę.
Ej, znalazłem nasz stary samolot, co jest?
Nie, nie, nie ma samolotu, chodźcie na bazę. Muszę wam coś powiedzieć.
Ja muszę zobaczyć, gdzie nasze samoloty giną.
Nie, nie, muszę wam coś powiedzieć.
Nie, bo ostatnio nasz samolot poleciał i zginął.
Właśnie, znalazłem go, mordo!
Muszę wam coś powiedzieć.
Waperek, tepaj!
Znalazłeś się?
Tepaj!
Dobra, zaraz, gdzie jest?
Muszę wam coś powiedzieć. Muszę wam coś
No w powietrzu się
Tak.
powiedzieć.
zatrzymał, co jest?
Jedzcie koksa.
Fy,
Jedzcie koksa.
Dobra. O nie!
Robię wam oszusta.
O shit. Idę go zabić, czekaj.
Wiedziałem.
Też idę zabić chwila.
Rozpierdzielam was.
Idę chwila zabić.
Rozpierdzielam was w tym momencie, czajcie to? Rozpierdzielam was w tym momencie.
Powodzenia.
S?
<laughs>
S?
<laughs> Ej, ale co?
S? S?
Tak szybko, naprawdę?
Idiota. Idiota.
Aż tak szybko?
Jaki za ranking? Jaki za ranking?
O,
Nie no,
Co się stało?
logika takie.
bo bani nie miałeś.
<laughs> Co się stało?
Bani nie miałeś.
Dobra, pierdzielę ten serwis, elo.